Cześć, z tej strony Luiza.
I Corrado.
Razem tworzymy kanał Cały Tuzin Łap i powiemy Wam trochę o naszej koncepcji na ten kanał. W pierwszej kolejności chcemy, żeby to był kanał z społecznością związaną z podróżami, z pieskami i z codziennym życiem. Nasza koncepcja wygląda tak, że będziemy chcieli się dzielić naszymi przygodami, podróżami z namiotem dachowym. Mamy też dużo do pokazania z naszego codziennego życia, z trzema psiakami i kotem.
I kotem.
<laughs> Co więcej, Corrado jest trenerem personalnym, więc myślę, że trochę będzie w tym też sportu zawartego.
Codziennie jest sport. Codziennie. Codziennie.
Codziennie. Ja natomiast tworzę treści na Instagramie, na TikToku, nagrywamy wiele rolek. Dzisiaj na przykład nagrywamy ze studia Anastage Studio, więc dzięki temu mamy nową przestrzeń, nowe tło za nami, więc będziemy część tu pokazywać, część będziemy nagrywać z domu. Ja też bym chciała, żeby były co jakiś czas pokazywane vlogi takie tygodniowe, co robiliśmy, co się u nas działo. Jeżeli będzie nuda, to nie będziemy tego pokazywać, a jeżeli będziemy robić coś fajnego, no to będziemy się z tym dzielić.
Jak będziemy się kłócić, też nie będziemy tego pokazywać.
Tak, jak będziemy się kłócić, też nie będziemy tego pokazywać. <laughs>
Jeśli ciekawi Was psi content, to mamy nadzieję, że nas zasubskrybujecie, dajcie łapkę pod filmikiem, dzwoneczek i widzimy się w następnym filmiku.
Pa!